Tato, tato! Pójdziemy dzisiaj do nowego parku wodnego? Prosimy, prosimy! Dobrze, tato? Prosimy!
No dobrze, pójdziemy zobaczyć, jak tam jest. Słyszałem, że wspaniale.
Tak, też tak słyszałam.
Hurra! Już się nie mogę doczekać. Ojej, ale tu pięknie! Jak w prawdziwym zamku.
Najpierw prysznic.
Zobaczcie, zjeżdżalnia z jednego basenu do drugiego.
Wejdę na nią. Ja też. O nie!
Mam cię!
Super, udało mi się.
Chcecie popływać łódką? Obie się w niej zmieścicie.
Tak, ja chcę. Ja też.
Ten wieloryb co jakiś czas tryska wodą w powietrze.
Haha! Wzięłam jeszcze jeden prysznic. Zobaczcie! Ten chłopiec wszedł na wieloryba.
Widzicie tę wielką zjeżdżalnię tam w górze?
Wow, ale wysoka! Zjedziemy z niej?
Możemy wejść na górę i popatrzeć. Co wy na to?
Brodzik dla dzieci. Chcę zjechać ze zjeżdżalni. Ja też. Ale najpierw zaczekaj, aż ja zjadę do końca. Zjechałam zaraz za tobą.
Żeby się dostać na zjeżdżalnię, trzeba wejść na wyższe piętro.
Ojej, dla mnie to chyba za wysoko.
Lenka ma rację. Dla dziewczynek może być za wysoko. Może zjedź najpierw sam i sprawdź, jak jest.
No dobrze, spotkamy się na dole. Faktycznie jest wysoko. To zabawa dla osób bez lęku wysokości. No to jazda!
Widziałam, jak tata zjeżdża. Poznałam go po kąpielówkach.
Tata powinien zaraz tu być. Och, jeszcze jedno dziecko przed nim. Widziałyście? Ta dziewczynka miała glutka na stopie. Ale dlaczego?
Hmm, nie mam pojęcia.
Kiedy tata w końcu zjedzie?
Hmm, to rzeczywiście zaczyna być dziwne.
Mam nadzieję, że nie utknął w zjeżdżalni.
Ha, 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 nie jest aż tak gruby.
Ktoś jedzie. Tata!
Ale było super!
Masz na sobie glutka. Czemu to tak długo trwało?
Same to musicie zobaczyć. Ta zjeżdżalnia jest o wiele dłuższa niż się wam wydaje. Ale możemy z niej zjechać wszyscy. To świetna zabawa dla całej rodziny. Chodźcie, pokażę wam.
Nie mogę się doczekać. O nie, ale wysoko. Nie wiem, czy dam radę.
Nie bój się, jedź pierwsza, a ja będę tuż za tobą, w bezpiecznej odległości. Wtedy na pewno wszystko pójdzie dobrze.
No dobrze, całe szczęście, że tu w środku nie widać już tej wysokości.
Aniu, zaczekaj, zjedziemy razem.
Juhu!
Juhu!
Wow! Wyjechałam! Haha, glutek! Ale fajnie! Utknęłam w nim, ale jadę dalej. Jupi!
Ojej, glutek!
Haha, uwielbiam to! O nie, tam jest ciemno!
Nie bój się, Lenko, jestem tuż za tobą.
Ojej, ale fajowo! A, ale szybko! Wow, kuleczki Orbeez! Ale pięknie!
No, jadę dalej.
Wow!
Super!
Ui, ale super!
Uważaj, Aniu, zaraz znowu będzie szybciej.
<laughs> Ui, ui, ui.
To najlepsza zjeżdżalnia, z jakiej w życiu zjeżdżałam. Chodźmy zjechać jeszcze raz.
Jeśli też chcecie przeżyć to jeszcze raz, przejedźcie po prostu na początek odcinka i obejrzyjcie go jeszcze raz. Nie zapomnijcie polubić nas i subskrybować nasz kanał. Na razie, pa!